Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję to, co zrobiłam oraz dzielę się sposobem wykonania tego. W dzisiejszym filmiku chciałabym Was zaprosić do tego, abyście wspólnie ze mną zrobiły czapkę. Sezon czapkowy uważam otwarty i na moim kanale rozpoczyna się on właśnie czapką różową, taką grubą, mięsistą, robioną szydełkiem. Tak, ścieg jest taki łudząco podobny do tego robionego na drutach, do oczek prawych, tutaj takich grubych, ale jest to czapka robiona szydełkiem. Jeżeli jesteście zainteresowane i chciałybyście zobaczyć, jak w bardzo łatwy i szybki sposób zrobić właśnie czapkę szydełkową i jak zrobić ten fajny, imitujący drutowy ścieg szydełkiem, to zapraszam Was do dalszej części i tam pokażę krok po kroku, jak tą czapkę robiłam. Moja czapka jest w kolorze różowym dziewczęcym, ale w filmiku będę robiła jeszcze czapkę w kolorze zielonym chłopięcym. Także moje dzieciaczki z rodziny czapeczki właśnie od cioci dostaną. Zmierzę Wam jeszcze tutaj tą czapkę, żebyście widziały, jakie ona ma wymiary już po zrobieniu. W tam dalszej części też będę mierzyła, ale tutaj zmierzę jeszcze czapkę, żebyście widziały, bo później zadajecie mi pytania, a ja często gęsto zdarza się tak, że już po prostu tych czapek czy też innych rzeczy nie mam i jeżeli nie zmierzyłam w filmiku, to później jest mi ciężko podać Wam wymiary, bo po prostu ich nie mam. Więc mierzę czapkę i moja ma tutaj 31 cm i taka na płasko, nie naciągana ma 21 cm, ale pasuje na obwód głowy 52-54 cm. Także z powodzeniem na takie obwody głowy, tutaj według mojej instrukcji czapeczkę sobie zrobicie, ale sposób, w jaki ją robię, jest idealny właśnie do tego, żeby dopasować na każdy obwód głowy, na jaki właśnie potrzebujecie zrobić czapkę. Czego potrzebowałam do zrobienia tej czapki? Potrzebowałam szydełka w rozmiarze 6 mm, plastikowej igły do tego, żeby ściągnąć tutaj u góry czapkę, miarki, żeby móc sobie zmierzyć w trakcie robótki i dopasować do potrzebnej szerokości, pompona futrzanego bądź z włóczki można zrobić sobie wełniany, włóczkowy pompon, bądź może być czapka równie dobrze bez pompona. Widzicie, że też bardzo fajnie wygląda. Nie każdy zresztą pompony lubi. I ja swoją czapkę robiłam z włóczki Nako Sport Wool, która w swoim składzie ma 25% wełny, 75% akrylu premium I w 100 gramach mieści się 120 metrów. I do zrobienia tej czapki dokładnie zważyłam i potrzebowałam 115 gram włóczki. I ja tutaj akurat mam tyle, ile potrzebuję na zrobienie takiej czapki. Jeżeli będziecie chciały zrobić sobie jeszcze też tutaj z włóczki pompon, no to oczywiście będziecie potrzebowały do zrobienia całe dwa motki włóczki. Ja mam jeden cały motek i troszeczkę ociupinkę z drugiego motka zostało mi się z poprzedniej czapki. To co? Tyle rzeczy potrzebuję do zrobienia czapki. Oczywiście potrzebuję jeszcze troszkę wolnego czasu i chęci. Jeśli przypadła Wam ta czapka do gustu, to zapraszam do dalszej części i zróbmy ją wspólnie. I zaczynam robienie tej czapki od zrobienia 40 oczek łańcuszka. Robię pierwsze oczko, drugie, trzecie i w ten sposób muszę zrobić 40 oczek łańcuszka. Mam 40 oczek łańcuszka. Robię jeszcze jedno oczko do tego, żeby przejść do pierwszego rzędu. Będę wbijała szydełko w drugie oczko od łańcuszka, ale pierwszy rząd będę robiła półsłupkami nawijanymi. Czyli nawijam sobie włóczkę roboczą na szydełko, wbijam szydełko w drugie oczko od szydełka, wyciągam, przeciągam przez tą pętelkę włóczkę roboczą, mam na szydełku 3 pętelki, chwytam za nić roboczą i przeciągam przez wszystkie 3 pętelki. I to jest pierwszy słupek, pierwszy półsłupek nawijany. Więc jeszcze raz dla utrwalenia. Na szydełko nawijam nitkę roboczą, wbijam szydełko w oczko łańcuszka i przeciągam przez to oczko nitkę roboczą. Na szydełku mam 3 oczka, 3 pętelki. Chwytam za nitkę roboczą i przeciągam przez wszystkie 3 pętelki. I w ten sposób zrobiłam drugi półsłupek nawijany. Jeszcze jeden. Nawijam włóczkę na szydełko, wbijam szydełko w kolejne oczko łańcuszka, chwytam za nitkę roboczą, wyciągam przez to oczko z powrotem. Na szydełku mam 3 pętelki, chwytam jeszcze raz za nitkę roboczą i przeciągam przez wszystkie 3 pętelki, jakie miałam na szydełku. W ten sposób zrobiłam półsłupek nawijany i takich półsłupków nawijanych muszę zrobić 40 do końca łańcuszka. I zrobiłam 40 półsłupków nawijanych w pierwszym rzędzie. I teraz możecie sobie wziąć marker tak jak ja i zaznaczyć tutaj z tej strony dla ułatwienia, że to jest początek rzędu i też tutaj będzie moja prawa strona, dlatego że pierwszy rząd będę robiła półsłupkami nawijanymi, tak jak to zrobiłam przed chwileczką, a drugi rząd będę robiła oczkami ścisłymi nawijanymi. I tutaj, żeby nam się po prostu to nie myliło, do tego jest mi właśnie potrzebny ten marker. I teraz przechodząc do kolejnego rzędu, muszę zrobić jedno oczko łańcuszka, odwrócić robótkę na lewą stronę i od tego momentu do końca robótki będę wbijała szydełkiem. Zobaczcie sobie, mam przednią i tylną nóżkę oczka i szydełko będę wbijała zawsze pod tylną nitkę, czyli będę wbijała tutaj, chwytając za tylną nitkę. I teraz w drugim rzędzie będę robiła oczka ścisłe nawijane i robię to w taki sposób. Chwytam szydełkiem za nitkę roboczą, wbijam pod tylną nitkę, chwytam za nitkę roboczą, wyciągam pod pętelką, pod którą się przed chwileczką wbiłam i jednocześnie przeciągam przez te dwie pętelki, które miałam na szydełku. I jeszcze raz. Zawijam sobie nitkę roboczą na szydełko, wbijam szydełko pod tylną nitkę, chwytam za nitkę roboczą i wyciągam pod tą pętelką, pod którą się przed chwileczką wbiłam i przeciągam od razu przez dwie pętelki, które miałam na szydełku. I jeszcze raz. Pod nitkę roboczą zawijam sobie nitkę roboczą na szydełko, wbijam szydełko pod tylną pętelkę, chwytam za nitkę roboczą, przeciągam przez pętelkę i przez dwie pętelki, które mam na szydełku. I w ten sposób muszę zrobić 40 oczek ścisłych nawijanych do końca rzędu. I to jest mój drugi rząd, który robię na lewej stronie. I do końca robótki należy powtarzać właśnie te dwa rzędy. Pierwszy, który robiłam przed chwileczką oczkami, półsłupkami nawijanymi i drugi, który robię aktualnie oczkami ścisłymi nawijanymi. I pamiętać trzeba, że za każdym razem szydełko muszę wbijać pod tylną nitkę. I zrobiłam właśnie drugi rząd robótki, w którym robiłam oczka ścisłe nawijane. I teraz przechodzę do kolejnego rzędu i za każdym razem przechodząc do kolejnego rzędu robię jedno oczko łańcuszka i odwracam robótkę.
I teraz zobaczcie, tutaj już nam ładny ten taki jakby szlaczek prawego oczka właśnie zaczyna wychodzić i to będzie ładnie widoczne na prawej stronie, chociaż te dwie strony, lewa i prawa, będą bardzo do siebie podobne, to jednak no, ta prawa strona będzie bardziej taka, to prawe oczko będzie na prawej stronie, będzie takie bardziej zaakcentowane. I te dwa rzędy, które przed chwileczką właśnie Wam pokazałam, należy powtarzać do końca robótki. I ja swoją czapkę, robiąc na obwód głowy 52-54 cm, takich motywów składających się z dwóch rzędów musiałam zrobić 20. Jak już to wszystko będę miała zrobione, to spotkam się z Wami i pokażę, co robiłam dalej. I mam już zrobiony cały prostokąt na czapkę i mój jest duży. Zaraz Wam zmierzę, żebyście widziały, ile centymetrów ma mój prostokąt. Wysokości ma 31 centymetrów, a szeroki jest, bez naciągania, tak? Nie będę tutaj naciągać, tak na płasko jak leży. Szeroki jest na 45 centymetrów. I teraz, jak już mam cały ten prostokąt na czapkę zrobiony, to teraz zobaczcie, tutaj mam mój marker, który mówiłam, żeby założyć sobie na początku robótki, bo on mi pokazuje, że to jest moja prawa strona robótki. Co prawda te dwie strony są bardzo do siebie podobne. Z jednej strony, z lewej strony wygląda to w taki sposób, a z prawej strony wygląda to w taki sposób. Na prawej stronie ten taki ścieg jakby z prawych oczek robionych na drutach, bo to tak mi bardzo przypomina właśnie prawe oczka robione na drutach, jest bardziej wypukły i bardziej widoczny. Więc teraz, jeżeli już zrobiłam ten cały prostokąt, to tutaj nie ucinałam nitki, nie urywałam, nie ucinałam i nie kończyłam, bo teraz to będzie mi potrzebne do tego, żeby zszyć po prostu tą czapkę tutaj. I muszę ją złożyć sobie prawą stroną do środka, żeby szew był na lewej stronie wewnętrznej czapki, a od zewnętrznej, żeby to ładnie, estetycznie wyglądało. I teraz nitkę odchylam sobie do tyłu, wbijam szydełko tutaj na skraju robótki I przeciągam tą pętelkę na tą stronę. Następnie wbijam się jakby w pierwsze oczko pod dwie niteczki. Tutaj tak będzie to widać. Ja wbijam się pod dwie niteczki i tutaj mam skraj robótki i też wbijam się pod drugą tylną pętelkę. I robię, przeciągam przez tą pętelkę, przez tą, w którą się w pierwszą wbijałam i robię półsłupek. I znowu w kolejne oczko, tutaj na tej części szukam sobie drugiego oczka i wbijam pod tylną pętelkę, przeciągam i robię półsłupek. I w ten sposób zszywam do końca tutaj czapki. I mam już zszyte. To teraz ucinam sobie kawałek tutaj włóczki, jakieś, nie wiem, 30-40 cm dla wygody, po to, żeby tutaj zszyć ściągnąć tą czapkę już u góry. Więc ucięłam sobie taki 40-centymetrowy odcinek włóczki i przeciągam, kończę już tutaj robótkę. I tutaj mogę sobie teraz zawiązać tą moją włóczkę z końca robótki i z początku robótki. Zawiązuję sobie je na supełek. I teraz właśnie biorę grubą igłę, nawlekam igłę i muszę teraz przeciągnąć tą włóczkę tutaj przez tą czapkę. I ja sobie będę przeciągała, wychodząc tutaj w tych prawych jakby oczkach. I doszłam do początku, gdzie zaczynałam przewlekać tą włóczkę i mam przewleczone i teraz muszę to ładnie zaciągnąć mocno i poszywać tak, żeby nie była widoczna tutaj ta dziura na samym czubku czapki, tak? Więc zszywam sobie to ładnie i dosyć mocno. I czapka już praktycznie można powiedzieć, że jest zrobiona. I sprawdzam sobie na prawej stronie, jak to wygląda, czy jest ładnie. No, jest ładnie. Więc teraz sobie zabezpieczę tą włóczkę. Zawiążę na końcu jeszcze raz supełek.
Obetnę i czapka jest już praktycznie, można powiedzieć, gotowa. Pokażę Wam, że tego zszycia, które szyłyśmy, tutaj ono właśnie jest. Na prawej stronie jest niewidoczne, na lewej można powiedzieć, że też praktycznie jest niewidoczne, oprócz tego, że jest tutaj no taki jakby mały rancik wynikający z tego, że zszywałyśmy to półsłupkami. I co? Moje czapki właśnie tak wyglądają. Są łatwe do zrobienia przez te nawet początkujące dziewiarki, które na szydełku niewiele umieją robić, to jestem przekonana, że taką czapkę zrobicie bez większego kłopotu i dosyć szybko, szybko je się robi, także na pewno je zrobicie swoim dzieciaczkom czy też innym osobom z rodziny. Polecam i zachęcam Was bardzo serdecznie właśnie do zrobienia tych czapek. Jeżeli zrobicie te czapki, to będzie mi również bardzo miło, jeżeli przy udostępnianiu ich przez Was na swoich profilach społecznościowych wspomnicie o tym, że ta czapka zrobiona jest z mojego filmiku za pomocą właśnie moich instrukcji, bo w ten sposób jest szansa na to, że trafi na mój kanał jeszcze więcej osób i będzie on miał szansę rozwijać się, przez co będę mogła dodawać jeszcze nie jeden fajny filmik, z którego coś fajnego będziecie mogły zrobić. W dzisiejszym filmiku to wszystko. Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, do wciskania tego czerwonego dzwoneczka, który jest pod spodem filmiku, bo on Was będzie powiadamiał o każdym kolejnym moim dodanym filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, to dajcie lajka, jak również będzie mi miło, jeżeli pozostawicie po sobie ślad w postaci komentarza pod filmikiem. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!